Szanowny Panie Prezesie, Szanowna Pani Premier, Panie i Panowie parlamentarzyści, samorządowcy, drodzy uczestnicy dzisiejszej Tarnowskiej Konwencji Prawa i Sprawiedliwości. Wchodzimy w decydujący etap kampanii do Sejmu i Senatu, mobilizacji do najważniejszego głosowania po 1989 roku. Mobilizacji do wyborów, które zdecydują, czy będą kontynuowane pozytywne zmiany dla polskiego społeczeństwa i czy będzie trwał dobry czas dla naszej pięknej Polski. Szanowni Państwo, ziemia tarnowska to ziemia wielu wybitnych ludzi, wielu patriotów, którzy przelali krew za naszą ojczyznę, którzy swoją pracą, talentem, też działalnością społeczną i polityczną przyczynili się do tego, że wolna jest dzisiaj nasza piękna Polska. To tędy przebiegał szlak zarówno pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. To tutaj, w pobliskim Łowczówku, przeszło 100 lat temu pierwszą bitwę stoczyli legioniści Józefa Piłsudskiego. Młodzi chłopcy, mimo zimna i toczonych strasznych walk, trwali i walczyli, wierząc, że swoją odwagą i poświęceniem doprowadzą do powrotu Polski na mapę Europy i świata. To tutaj następował przemysłowy rozkwit II Rzeczypospolitej. To tutaj natychmiast po przegranej kampanii wrześniowej uformował się batalion Barbara Armii Krajowej, który przeprowadził wiele udanych operacji w walce z hitlerowskimi Niemcami. To ta ziemia poszczycić się może dzielnymi żołnierzami niezłomnymi. To tutaj był bardzo mocny, solidarnościowy ruch oporu przeciwko komunistycznej władzy. Postawa ich wszystkich, tym bardziej i mniej znanych bohaterów, ich wierność ideałom to dla nas, ludzi Prawa i Sprawiedliwości, bardzo duże zobowiązanie. Musimy też być gotowi do jak największych poświęceń w służbie publicznej. Musimy codziennie ciężko i rzetelnie pracować, budując pomyślność naszej ojczyzny. Od 4 lat urządzamy naszą piękną Polskę na nowo i tutaj, na ziemi tarnowskiej, bocheńskiej, brzeskiej, proszowickiej, dąbrowskiej i wielickiej rodziny są zadowolone z otrzymywanego wsparcia finansowego. Dotrzymaliśmy słowa i okazaliśmy się wiarygodni.
Szanowni Państwo, i warto podkreślić, że nie chodziło tylko o zbudowanie programu społecznego, który będzie wyrównywał szanse. To było celowe i dobrze przemyślane działanie, aby naszej gospodarce dać ten bardzo pozytywny impuls rozwojowy. Dzięki temu bezrobocie jest rekordowo niskie, a wzrost gospodarczy na niespotykanym dotąd poziomie. Pozytywne zmiany odczuwają również seniorzy. Szanowni Państwo, niedawno słyszałam wypowiedź jednego z legendarnych przywódców Solidarności, Karola Krasnodębskiego, którego wnuczka jest listonoszem. Opowiadała, jak wiosną była zadowolona, bardzo zadowolona ze swojej pracy, widząc szczęście i łzy w oczach starszych ludzi, którzy odbierali 13. emeryturę. Nie chodziło tylko, szanowni Państwo, o pieniądze, mimo że one są bardzo ważne, ale o to, że ktoś wreszcie o nich pamięta, że ktoś wreszcie ich docenił. Przywrócona została, szanowni Państwo, wiara w instytucje. Okazuje się, że można sprawnie działać dla dobra ludzi i może być tak po prostu sprawiedliwie. W tym miejscu pragnę gorąco podziękować panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu za to, że wytrwał mimo tak dużych, ostrych ataków, za to, co dzieje się w naszej pięknej ojczyźnie, w naszym regionie, za to, że nawet nie mogliśmy sobie wyobrazić, że tak może być. Ludzie to doceniają, panie prezesie. Dziękujemy. Szanowni Państwo, i z całego serca dziękuję pani premier. Pani premier, bardzo dziękujemy. Pani premier Beacie Szydło. Szanowni Państwo, teraz przed nami kolejne wyzwania. Trzeba bronić dotychczasowych zdobyczy, aby ze wzrostu gospodarczego korzystali wszyscy Polacy, a nie tylko wąskie grupy, ale także stawiać sobie nowe, ambitne cele. Rosnące zarobki i europejski poziom życia to nasze główne wyzwania na 4 najbliższe lata, ale równie ważne jest inwestowanie w nasze rodziny, opieka państwa nad seniorami oraz wprowadzanie udogodnień dla ludzi Młodych. Musimy wspierać gospodarstwa rolne i lokalnych producentów żywności. Przedsiębiorcy liczą na większy zakres swobód w prowadzeniu działalności gospodarczej. Powszechne jest oczekiwanie na uproszczenie i skrócenie procedur w załatwianiu spraw urzędowych. Moim marzeniem, które konsekwentnie realizuję w Małopolsce, jest to, aby kultura na wyższym poziomie była dostępna również w tych najmniejszych miejscowościach. Na stole leży wiele innych propozycji, w tym bardzo ważna podniesienie płacy minimalnej do 3000, a potem do 4000 złotych. Da się. Udowodniło to Prawo i Sprawiedliwość w kraju przez ostatnie 4 lata. Udowadniamy to również my, szanowni państwo, w samorządzie województwa małopolskiego, w którym sprawujemy władzę od niespełna roku. Doprowadziliśmy między innymi do rozpoczęcia budowy łącznika pomiędzy autostradą w Wierzchosławicach a Mościcami i dalej ze strefą aktywności gospodarczej w Tarnowie. Ta wielomilionowa inwestycja to niezwykle ważna dla naszego gospodarczego rozwoju Tarnowa, powiatu tarnowskiego i w tym największych lokalnych pracodawców, przypomnę, Grupy Azoty i zakładów mechanicznych. Wspieramy, szanowni państwo, na niespotykaną dotąd skalę koła gospodyń wiejskich. I są ochotnicze straże pożarne i lokalne inicjatywy. Dla nas każdy mieszkaniec, szanowni państwo, jest równie ważny, bez względu, czy mieszka w dużym mieście, czy w tej najmniejszej miejscowości. Zwycięstwo jest bliskie, szanowni państwo. Trzeba zdobyć się jednak na jeszcze większy wysiłek w tych ostatnich 3 tygodniach. Gra jest tego warta, bo stawką jest pomyślność naszej pięknej Polski. Musi być rządzona z uwzględnieniem interesów wszystkich obywateli i uczciwym podziałem dóbr. Zwyciężymy? Szanowni Państwo, to tak z serca. Proszę o głos na biało-czerwoną drużynę Prawa i Sprawiedliwości 13 października. Polska jest piękna.